Jesteś menedżerem? Chcesz odzyskać nawet czterdzieści procent swojego czasu? Sztuczna inteligencja może pomóc Ci zautomatyzować rutynę. Możesz więc skupić się na tym, co naprawdę ważne: rozwoju swoim, zespołu i firmy. W CampusAI uczymy nie tylko wykorzystania A I. Nasze kursy dla menedżerów to przede wszystkim lekcje zarządzania. Dzięki nim poszerzysz swoją wiedzę menedżerską i dodatkowo nauczysz się, jak ją wykorzystywać we współpracy ze sztuczną inteligencją. Generatywna sztuczna inteligencja działa jak wirtualny asystent, automatyzuje zadania, analizuje dane i podpowiada rozwiązania. W kursie wprowadzającym do programu A I dla menedżerów na naszej platformie nauczysz się, jak interpretować wyniki sprzedaży i wskazywać wzorce, zarządzać celami czy tworzyć harmonogramy. Dzięki A I te wszystkie zadania będą jeszcze łatwiejsze. Dowiesz się też, jak mierzyć efektywność wdrożenia sztucznej inteligencji, czyli ile czasu odzyskujesz, ile zadań automatyzujesz i jak poprawia się jakość wyników. To wszystko znajdziesz w kursie A I dla menedżerów. Wprowadzenie. Już dostępny na platformie CampusAI.
Wraz z platformą otrzymasz dostęp do treści ekspertów, cotygodniowych aktualizacji wiedzy ze świata A I, bazy gotowych promptów, różnych modeli oraz społeczności, z którą możesz się rozwijać. Dołącz campus kropka A I.